Na aukcji prezentujemy trzy prace Meli Muter z różnych okresów. Jedną z prac to jest akt kubistyczny. Jest to praca, która pochodzi prawdopodobnie albo z około dziewiętnastego roku do dwudziestego trzeciego czwartego. Wtedy to Mela Muter najbardziej interesowała się kubizmem pod wpływem znajomości z Gleizesem, czyli znanym teoretykiem kubizmu. Także spory wpływ mogły na nią mieć prace albo wypowiedzi, czy rozmowy, znajomość z Severinim, znanym z kolei włoskim futurystą, który też swoje prace syntetyzował i geometryzował. Dla Meli Muter kubizm był doświadczeniem stricte intelektualnym. Pisała zresztą o tym w swoich pamiętnikach, że kubizm nauczył ją, że obrazu się nie komponuje, tylko obraz się konstruuje i że każdy element, który nie został dokonstruowany, zabrany, psuje całą, cały zamysł artystyczny. I myślę, że w tym obrazie to doskonale widać. Ten podział sferyczny, geometryczny. Obraz jest, no, można powiedzieć, po prostu stricte kubistyczny, co w polskiej sztuce jest dosyć rzadkie, a na pewno bardzo cenione przez kolekcjonerów. Zdecydowanie bardziej rozpoznawalnym obrazem jest macierzyństwo. Jest to na pewno z e, też bardziej znanego okresu twórczości Meli Muter. Mela Muter zajmowała się tematem macierzyństwa i portretami dzieci w, w latach nastych do dwudziestego piątego. To był bardzo charakterystyczny temat dla niej. Także forma tego obrazu wskazuje, że mógł powstać właśnie w, w tych latach. Wtedy Mela Muter odeszła od y, takiej secesyjnego poczucia obrazu ekspresyjnego i, i symbolicznego w kierunku bardzo charakterystycznego własnego stylu, czyli y, długie, grube pociągnięcia y, pędzla, czasami puentylistyczne, często niezagruntowane płótna, obraz o bardzo silnej y, wymowie z charakterystycznymi konturami, y, natomiast już no, nawiązujący do sztuki, do, do, do mieszaniny sztuki fowizmu, Van Gogha. W tym czasie, kiedy, kiedy maluje prawdopodobnie ten obraz, poznaje Matisse'a, który odwiedza jej pracownię. No i można powiedzieć zachwycony obrazami Meli Muter. To zresztą podobnie jak w tym czasie krytyka francuska, która bardzo pozytywnie wyraża się o tym, jak Mela Muter pokazuje postacie takie, jakie są, ale wydobywa z nich coś zdecydowanie, co jest, jest głęboko. Nie, nie przetransformuje twarzy, nie, nie niszczy rysów, nie zmienia, To zdecydowanie się podobało publiczności francuskiej w tych latach. Obraz na pewno jest taką kwintesencją macierzyństwa, świetnie doświetlony, w takim świetle, można powiedzieć, troszeczkę pozanaturalnym. Widać emocjonalną relację postaci. Obraz jest takim sceną bardzo też rozbudowaną, są to trzy postacie. Często Meli Muter, często znamy z twórczości Meli Muter portrety dziecięce, pojedynczych dzieci. Zresztą Mela Muter była taką malarką, w, można powiedzieć, słowiań, trochę słowiańską, tak tą Francuzi odczytywali, jako malarka bólu, cierpienia, gdzie uważała, że brzydota jest pięknem, że jest czymś bardzo ważnym w naszym życiu, ważnym elementem, który trzeba podkreślić, pokazać, że cierpienie, ból. Zresztą to też pewnie sytuacja osobista. Mela Muter w dwudziestym czwartym roku straciła syna, który zmarł nagle po przewlekłej chorobie. Ona bardzo to przeżyła i, i często też w obrazach to było widoczne. Myślę, że to były właśnie tego typu obrazy. Mela Muter wielokrotnie, mimo tego, że była bardzo znaną postacią we Francji, w Paryżu, jednak cierpiała z ubóstwa. Często brakowało środków do życia i bywały okresy w jej twórczości, w jej życiu, kiedy, kiedy musiała po prostu malować na, na dwa obrazy na jednym płótnie, żeby wykorzystać go do końca, żeby wykorzystać każdy element. Z pewnością dużo malowała i, i, i na pewno dużo zużywała materiałów. Nie zawsze miała zamówienia, nie zawsze uczestniczyła w tych najważniejszych konkursach i nagrodach. Mimo to, że była nawet, dostała Order Legii Honorowej, no, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku odmówiła, ale, ale był jej przyznany. Wielokrotnie również była y, jury na salonach, czy to niezależnych, czy salonie jesiennym w, w Paryżu, także była na pewno artystką znaną, a także portretowała wielkie osobistości Francji, także wiele osobistości polityki czy dyplomacji, chociażby bardzo znane serie portretów ambasadora Chin w Paryżu. Kubizujący obraz Akt jest obrazem dwustronnym. Z jednej jest właśnie ten głów-, ta główna kompozycja akt, z drugiej z kolei jest kompozycja figuralna. Mela Muter pochodziła z pokolenia bardzo znanych artystów, którzy w, urodzili się w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku i właśnie na początku dwudziestego wieku do, do lat nastych emigrowali tłumnie do, do, do Francji. Między innymi byli to artyści, którzy jeszcze w Warszawie Melę Muter również poznawali, na przykład Ludwik Markus, znany jako Louis Marcoussis, bardzo znany kubista, no, uważany za, za Francuza, a także Henryk Hayden, którego też pracę prezentujemy na tej aukcji. Mela Muter obracała się w towarzystwie tych najbardziej dzisiaj znanych artystów polskich, tworzących we Francji. Mimo to jej twórczość została na wiele lat zapomniana. Mogło to być spowodowane różnymi oczywiście z sprawami spadkowymi, podróżą jej prac pomiędzy Genewą a Francją i, i nie docierały te prace do tych najbardziej znanych galerii, nie docierały do, do znanych muzeów. I w latach dziewięćdziesiątych ta twórczość została odkryta i no, zdecydowanie uzupełniła znacząco obraz sztuki polskiej w, za granicą. Ceny wywoławcze prac Meli Muter na tej aukcji są wyjątkowo atrakcyjne w porównaniu z osiąganymi cenami dotychczas na rynku polskim i zagranicznym. Także sami jesteśmy bardzo ciekawi, na jakim poziomie licytacje te się zakończą.